Dzień dobry, Anna Piotrowska. Zapraszam na środowy serwis informacyjny. Nagrodzono młodych artystów. Za nami Wigilia sportowców, a na koniec spektakl w płockiej Małachowiance. Tańczą, grają na instrumentach, zdobywają nagrody. Prezydent Płocka nagrodził najbardziej utalentowaną młodzież. Wręczył dyplomy, nagrody i wyróżnienia.
W sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej w Płocku prezydent Andrzej Nowakowski wręczył nagrody artystyczne utalentowanej młodzieży. W tym roku szkolnym uhonorowano nie tylko młode osoby, ale też i nauczycieli oraz opiekunów artystycznych.
Jest mi niezmiernie miło, że jako prezydent miasta mogę przy wsparciu tego wyjątkowego jury konkursowego docenić młodych artystów, którzy cały rok pracują na to, aby później odbierać laury podczas różnego rodzaju konkursów, zbierać brawa podczas swoich występów. Mam świadomość, jak trudna jest ich droga, jak wiele zależy nie tylko od talentu, który niewątpliwie posiadają, ale także od pracy, którą włożą.
My wszystkim serdecznie gratulujemy, a oto lista laureatów.
Były kolendy, ważne słowa i podziękowania. W Orlen Arenie odbyło się coroczne spotkanie opłatkowe Płockiego Środowiska Sportowego.
Wigilijne spotkanie ze sportowcami to doskonała okazja, by podziękować zawodnikom, trenerom i działaczom za rok intensywnej, wytrwałej pracy i pogratulować sukcesów. Oprócz 94 nagród pieniężnych za wybitne osiągnięcia wręczono także nominacje stypendialne dla 28 młodych zawodników oraz wyróżniono najmłodszych i najstarszych płockich sportowców.
Wasza obecność tutaj jest dowodem przede wszystkim niesamowitego zaangażowania, wysiłku Pewnie litrów potu wylanych na treningach i w końcu determinacji podczas zawodów, która zaprowadziła Was po sukcesy, po miejsca na podium Mistrzostw Polski, Pucharu Polski, a nawet w niektórych przypadkach zawodów międzynarodowych.
Nie brakowało wzruszających wystąpień i ważnych słów oraz nagród i podziękowań za reprezentowanie Płocka i regionu na sportowej arenie, często międzynarodowej.
Mam szczególną satysfakcję powiedzieć o tym, że my, starsi panowie, koleżanki, koledzy młodzi widzą nasza przyszłość, spędziliśmy w sporcie płockim i nie tylko w Płocku, ale i w regionie i na szczeblu krajowym ponad 50 lat, ponad pół wieku.
Podczas spotkania przyznano również medale Laurel Probus, tym razem zasłużonym dla płockiego środowiska sportowcom Wojciechowi Lewandowskiemu, Jackowi Wróblewskiemu i Bogusławowi Gostomskiemu.
To spektakl zrealizowany przez ludzi utalentowanych artystycznie. Uczniowie słynnej Małachowianki wystawili Moralność pani Dulskiej.
To kolejne przedsięwzięcie artystyczne w Płocku. Grupa teatralna Małachowianki Sfera, działająca przy Płockiej Małachowiance, wystawiła spektakl To klasyka polskiej literatury Moralność pani Dulskiej. W auli szkoły przypomniano historię dramatu autorstwa Gabrieli Zaporskiej, którego prapremiera odbyła się w 1906 roku. W rolę tytułowej Dulskiej wcieliła się Sara Jarębska, a w jej męża Maciej Kiełbasa.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny. A jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w Płocku i okolicach, to pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję. Do zobaczenia.